Yo, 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 siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry G T A pięć Online. Dzisiaj zdobywamy sto tysięcy dolców, jak coś, jak co czwartek, czyli premia na próby czasowe, bro. Znaczy próby, no, znaczy nie premia, dobra, jebać. Po prostu zdobywamy sto tysięcy. Dobra, słuchajcie, no trasa nie jest łatwa, więc no. Trzeba trochę zbugować, czyli na maksa, op. Dobra, zapierdalamy. Nie wiem, czy ten motor jest na tyle dobry, żeby po tym terenie zapierdzielać, bo jest też taki tańszy motor, on chyba trzydzieści sześć tysięcy ko-, y, kosztuje, ale jest bardziej zwrotny i chyba, nie wiem czy szybszy, chyba nie szybszy, ale jest bardziej zwrotny. No ja go mam, tylko nie mam go ulepszonego, co nie? I właśnie jak zdobędę teraz sto tysięcy, to kurwa go ulepszę. Nie wiem, czy zdążę. Będzie, będzie ciężko, co nie? Dobra, mam, mam jeszcze czas, mam jeszcze czas. Cisnę na padzie. O kurwa, jak daleko to. Ej, ja nie zdążę, nie mam szans. Aczkolwiek... Kurwa. Ej, na luzie, na luzie. Dobra, elegancko, sto tysięcy wpadło na konto. Ej, no ja myślałem, że to będzie trudniejsze, co nie? Czyli ten motor daje radę. Po prostu trzeba umieć jeździć, co nie? Więc no, za pierwszym razem się udało, tak jak w poprzednim tygodniu, w czwartek to się z-, udało za pierwszym razem. No i chyba będę zbierał na M C Bandito, żeby kolejne sto tysięcy zdobywać. To wiecie, zawsze te dwieście, ty-, dwieście tysięcy, no to całkiem niezła forsa, co nie? Do zdobycia. No i elegancko zostało to wszystko tutaj przejechane i jeszcze się wywaliłem na koniec. Ale naprawdę ta, ta noktowizja wygląda zajebiście. Znaczy te okularki takie, co nie? No zajebisty kask. Hełm znaczy się. No i co? No to byłoby chyba na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnych odcinków. Pozdro, jolo, elo, trzy dwa zero, mordy.